Zaczynamy dzisiejszy dzień dość późno, bo w połowie dnia targowego. Znajdujemy się w centrum jakiegoś punktu gastronomicznego, gdzie jest knajpka na knajpce. Zamówiliśmy jedzenie w takim lokalu. Właśnie wracamy na targi. Byliśmy przed chwilą coś zjeść na mieście. Jedliśmy makaron z takiej knajpki takeaway. Zapłaciliśmy za taki dość spory lunch, ponieważ wszyscy się najedliśmy i nikt z nas nie skończył tej porcji. Około 8,50 w przeliczeniu na polskie złotówki. Było to około 18 dolarów. Właśnie skończyliśmy drugi dzień targów i dostaliśmy przy okazji jakieś gifty. Na przykład taką lampeczkę taśmy LED. No i oczywiście standardowe katalogi, więc można powiedzieć, że nasza przygoda z targami w Hongkongu się kończy. Jutro wyruszamy do Kanton na dalszą część targów. Skończyliśmy na dzisiaj targi i właśnie idziemy wykorzystać troszeczkę wolny czas, który nam pozostał w Hongkongu. Będziemy płynąć na drugą część wyspy takim miejskim promem. Aby kupić bilety, musieliśmy użyć po prostu karty, która nazywa się Octopus. Jest to karta służąca do płatności w Hongkongu. I będziemy właśnie płynąć na drugą część wyspy. Płyniemy jakieś 3 minuty i wydaje mi się, że jesteśmy chyba już w połowie. A nie trwa to zbyt długo. A jest też ciekawym środkiem transportu dla mieszkańców. Cały rejs zajął nam około 10 minut. Dopłynęliśmy bez większych problemów. No i udało się dotrzeć na punkt widokowy po drugiej stronie Hongkongu. Generalnie bardzo ciekawy widok na panoramę tej głównej części Hongkongu. Gdzieś w tamtej części mamy hotel. A tam odbywały się nasze targi. Wczoraj byliśmy na widoku na górze gdzieś tam.
It's the biggest one there.
Bigger one. Oh. Jesteśmy na kolacji w iTower w Hongkongu. Zabrała nas tutaj Joy z Kazikiem, więc będziemy dzisiaj jeść kolację i dzielić po prostu kilka posiłków na stole, czyli mniej więcej tak, jak robi się to w Chinach i w Hongkongu, więc zaraz zobaczymy, co przyniesie nam szef kuchni.
Just no, I just stay in Hong Kong. I didn't back from other country.